A w tym roku już, już były jakieś wystąpienia, czy jeszcze nie?
E, tak było. Znaczy, żona mnie podejrzewała o romans z, z nauczycielką.
Ale to w dokumencie, prawda?
Tak, tak, tak.
<laughs>
No nie zapytać, bo nie wiem.
Basiu, pozdrawiam.
Ananasek.
Dobra, to możemy go pominąć, jego nie trzeba w ogóle.
A co, jest aktorem?
Oczywiście, że tak.
Ten frajer niczego nie podejrzewa. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z naszym planem, jutro będziemy bogaci.
No najlepszy. Jeżeli mielibyśmy stwierdzić, który występ był najlepszy,
Bo nie jestem statystą, tylko jestem epizodystą. O. Czemu nie pytacie, gdzie grałem, gdzie ten?
Ja wiem, gdzie ty grałeś.
no bo gdzie grał?
Gdzie?
Kojarzę, że byłeś w odcinku związanym z traktorami, wsią i czymś takim.
Subskrybujcie, bo przeganiamy traktory Bazylanda, dziesięć milionów subskrypcji. Jak będzie dziesięć milionów subskrypcji, to kupuję Lakornumowi samochód. A jakbyś miał, Pawle, bo wiadomo, najlepszy występ to Jurek, a taki najgorszy to komu byś dał?
Dwójeczka według mnie.
Dwójka? Albo ja bym dał piątkę, tylko po późniejszej rozmowie trochę bardziej mnie przekonał, nie?
A, no właśnie. Albo dobry kłamca.
Te. Więc aktorem paradokumentu na pewno jest Jurek.
Jurek.